Cześć, z tej strony jetpur Polska. Wielu ludzi mieszka w domach z użytkowym poddaszem, które są nie dość dobrze docieplone.
W dzisiejszym odcinku Pianowaczy rozwiążemy ten problem u jednej z naszych klientek. Zapraszamy do obejrzenia odcinka.
Jetpur Ocieplenia, słucham?
Dzień dobry, wysłałam do Państwa przed chwilą projekt.
Okej, już patrzę. Dobra, dach kopertowy, tak?
Mhm, dokładnie.
Proszę powiedzieć, co trzeba u Pani wykonać?
W całym domu jest bardzo zimno.
Okej, czyli rozumiem, już Pani tam mieszka w tym domu.
Tak, mieszkam. I co może Pan mi zaproponować w takim razie?
Pani co, analizując projekt i z tego, co Pani mówi, proponuję tutaj metodę wtryskową producenta Syntesii.
Mhm. Okej, a kiedy mogę Was się spodziewać? I zależy mi bardzo na czasie, nie chcę ukrywać. Ja tu marznę.
28 luty, godzina 8:00.
Okej, super, będę czekać.
Super. Dziękuję Pani.
Do widzenia.
Do zobaczenia. Pozdrawiam. Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteście punktualni.
Jak zawsze.
Zapraszam. Nie zwracać uwagi na bałagan.
Ale tu jest pięknie, ci Pani nie przyjmuje.
No to dobrze, dziękuję. Widzi pan, jak jest to zimno, proszę spojrzeć. Chyba coś musieli źle zrobić.
Rzeczywiście, tak, trochę mało tych stopni na tym poddaszu. Ale wie Pani co? Ja to zobaczę po swojemu, co tu tak naprawdę się stało. To jest kamera termowizyjna.
Mhm, jasne.
Czyli te ciemniejsze kolorki, to tutaj właśnie ucieka Pani
Widzę, widzę.
temperatura. No, mamy niecałe 15 stopni, więc to jest tak kiepsko. A tutaj przy oknie, no to już w ogóle słabo.
Mhm. Jasne. No i co zamierza pan z tym zrobić, jak to rozwiążemy?
Wie Pani co? Mamy swój system, więc zrobimy tutaj nawierty, puścimy piankę do środka, tak zwana metoda wtryskowa, która wypełni wszelkie szczeliny.
Mhm.
A jak tam panowie?
No my tu mamy już oklejone wszystko, można powiedzieć, przygotowane, powiercone, także już pod natrysk gotowe.
Spoko, Marcin, tylko proszę cię, doklej tylko kaloryfera.
A, że... Dobra, to jeszcze dokleimy.
Tak, bardzo ładnie. Można się przebierać i zaczynamy.
No, wszystko jest.
Ok, tutaj jest karta techniczna z opisem produktu.
Dziękuję bardzo. Właśnie zastanawiam mnie, jak ta pianka działa. Czy mógłby pan mi coś wytłumaczyć?
Jasne. To ja może przedstawię, będzie zdecydowanie prościej.
Mhm, super.
Proszę. Tu jak pani widzi, pianka rośnie od dołu. Z pianką jest jak z ciastem. Jak ją źle wymieszamy, wyjdzie zakalec. Jak ją wymieszamy dobrze, wyjdzie nam piękne ciasto. Termoizolacja poddasza właśnie została wykonana. Wracamy jutro, aby dokończyć prace wykończeniowe. Sporo się tutaj działo. Tak jak widać, robota jest skończona.
Mhm.
Mam nadzieję, że się podoba efekt naszej pracy.
Tak.
A co najważniejsze, jest wszystko idealnie zaizolowane. Nie ma dziur, szczelin, mostków termicznych, jakie miała Pani wcześniej, ale zobaczmy, jak to wygląda na kamerze.
Mhm.
Wcześniej było wiele takich czarnych plam, które świadczyły o tym, że są mostki termiczne. Teraz jest wszystko w kolorze tak, jak być powinno.
Tak, ja jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim jest tu bardzo ciepło, a to jest dla mnie najważniejsze.
Cieszę się, że mogliśmy Pani pomóc. Zadowolenie klienta dla nas jest najważniejsze. Jeśli podobał się Wam odcinek, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę.
Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach, a odpowiemy na nie w kolejnych odcinkach.